Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj będzie to straszny odcinek, ponieważ reagujemy na kolejny odcinek od Life of Luxury. Tak, wpadł nowy film, tak naprawdę nie jest już taki nowy, bo ma miesiąc, ale niedawno się dowiedziałem, że mają właśnie nowy film. Nie wiedziałem o tym, ale tak sobie sprawdziłem, pomyślałem, ej, może sprawdzę na Life of Luxury, bo dosyć dawno nie było nowego filmu i zobaczyłem i jest już sprzed miesiąca, więc w ogóle to było dawno. Zapomniałem ich zasubskrybować w ogóle ostatnio, ale już mam subskrypcję. Możecie wbijać do nich na kanał, który macie w opisie, jak chcecie zobaczyć tą animację. I ogólnie widz mi powiedział, żebym nagrał. Pozdrowię tego widza. Nazywa się Grenes56 chyba, czy 52, coś takiego. Więc pozdrawiam cię serdecznie i nagrywam ten odcinek też dla ciebie, bo ty też chciałeś właśnie, żeby była kolejna reakcja. I dobra. Odcinek ten nazywa się, że coś innego jest jakby z jej młodszym bratem. Tak, coś innego jest w jej młodszym bracie. Więc no, zobaczymy. Trwa to 25 minut, więc naprawdę długi odcinek jak na Life of Luxury. Ale dobra, oglądamy. Nie wiem, czy będzie dobrze głośno dzisiaj. Oj, dobra.
Your little brother was in some type of accident?
Jest dobrze. Dobra. O kurde, ej, dobra.
Brother was in some type of...
Czekajcie, bo nie zwracam uwagi, co jest tutaj, bo zgłośniałem i zobaczmy. Wchodź do jakiegoś pokoju.
Your little brother was in some type of accident?
Dobra, mi już się to podoba. On zawsze jest głodny.
What I have to do to feed him?
Co to jest?
Burrowing in a hole, and it looks like a person.
Jakiś gość.
What's he doing?
Co?
Bro, I went into Billy's room earlier.
Dobra, to będzie niezłe.
He was literally chained to
Patrzcie, on wygląda jak ten jeden Billy z tego jednego epizodu. Billy?
Disgusting that is.
Chyba to był Billy. O kurde, dobra, widzimy, że już się...
Dude, wake up. You hear that?
Okej, dobra. Ludzie, możecie też zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję.
It's Ronnie!
Co się tam dzieje? Ja już jestem dosyć odporny na takie filmy, bo oglądałem ich już dosyć dużo.
Hello, Lux Army.
Ale dobra.
First off, thank you so much for 6 million subs.
Tutaj oczywiście możecie wbić na Life of Luxury, już mają 6 milionów i 120 tysięcy subskrypcji, naprawdę wbijcie.
I hope you guys love these videos, so smash that subscribe button if you want more.
Zostawcie też subskrypcję u nich na kanale.
And let's hit 100,000 likes for the next episode to be released.
I za 100 tysięcy łapek już będzie nowy film, a mają, uwaga, 154, więc no, powinni nagrać.
So for this episode, we received an email from a girl named Debbie who lives with her two brothers.
I dobra. Mają e-mail. Mam nadzieję, że teraz nie będzie żadnego zdjęcia dziwnego tego ostatnio.
Debbie says that recently, her little brother Billy was in an accident that has caused horrific changes to his body and physical appearance.
Dobra, Billy. Tu jest Billy. Ej, to jaki był inny? Czyli coś jest dziwnego z jego ciałem.
She's also worried that her older brother, Ronnie, isn't giving her younger brother enough food because he's always hungry.
Ma też starszego brata Roniego. Nie daje jedzenia mu? Że jest zawsze głodny ten młodszy brat.
Debbie also says she's too afraid to be left alone with her younger brother because he drools and stares at her.
Okej, mam nadzieję, że znacie angielski. O kurde, czyli się patrzy na niego dziwnie.
She sent us this video of her little brother.
O właśnie, teraz mamy dowód na to, co się dzieje. Uwaga, patrzcie. Stoi tam w drzwiach. Ej, to jest straszne, ten odcinek będzie dobry. Ja coś czuję, że ten odcinek będzie naprawdę dobry.
Cholipka, ja wam tak powiem, że ja mam zgaszone światło w pokoju, jestem owinięty kocykiem, więc naprawdę mam tu straszny klimat.
Now, Debbie says that she's too afraid to spend another night in that house alone, so tonight we're going to drive to her house and set up cameras.
Ale dobra. Czyli się boi spędzić tam noc. Więc jadą tam. O kurczaczki.
But first, a quick word from our sponsor.
Dobra, robimy to. Tu mamy już jakieś sponsory i Chester przyniósł mleko, co jest dziwne jak na nich, ale dobra. Pomijamy to.
Brothers.
Dobra. I zaczynamy.
Dude, there's no reason to be going here. Why do you want to get between this girl and her brothers?
Zawsze, zawsze Chester się boi na początku.
Not what I'm trying to do. I'm worried for these kids.
Jak zawsze.
Debbie says her older brother might not be taking care of
Boi się o ich dzieci? To ile oni mają lat? Że to są dla nich dzieci.
But you don't know anything about the situation.
To chyba nie są dzieci.
Her older brother might be doing the best he can, and he probably won't like us coming to his house.
Ale dobra.
them. Listen, from what Debbie said in that email, there's something sick going on in that house.
Dobra. Czyli nie chcę za bardzo ten Roni chyba.
And if her older brother's not making sure these kids are okay, then we have to.
Ale dobra, muszą to sprawdzić. I raczej to sprawdzą, no. W sumie to na pewno.
That's not our business.
To nie jest ich biznes.
Dude, Debbie's probably scared out of her mind right now.
No nie wiem, już to jest chyba 50 odcinek od nich, więc powinien
We need to get there before something bad happens.
Whatever.
już się do tego przyzwyczaić Chester, ale tak zawsze zaczynają i jadą właśnie tą trasą. Ciekawe, gdzie jest to w ogóle miejsce. Ciekawe, gdzieś to odgrywa. Ciekawi mnie to dosyć. Ale kurczę, ciemno tu mam w pokoju. Już jest w ogóle taki straszny jakby miesiąc, październik, to mnie już się kojarzy z takim. O, dobra.
Okay, we're here to pull over.
Są już. Czyli już stają na miejscu. Zobaczymy, czy ich dom wygląda jak śmietnik znowu. Jak w każdym epizodzie prawie. Zobaczmy. I czy jest w lesie? Kurczę! Dobra, była jakaś reklamka, ale mi się nie przejmuje i zobaczmy. Oczywiście północ. Nie wiem dlaczego oni przychodzą tak późno.
Place looks abandoned.
9 minut po północy i przyszli.
What the hell?
O Jezus! Ej, dobra, teraz to jest jeszcze gorsze niż ostatnio. To wygląda jak śmietnik. Oni powiedzieli, że to wygląda na opuszczone. No. Wygląda jak śmietnik.
Okay,
All right.
Dosłownie, no naprawdę. Przepraszam ludzi, którzy mają takie domy w realu, no ale to trochę wygląda jak śmietnik, no. Nie będę przesadzał. Nie no, chyba nie macie takich domów. Tak mi się wydaje. Nikt nie otwiera. Chyba to miejsce jest jakieś sfejkowane, coś mi się wydaje.
Dude, she's not answering. Where is she?
To może być taki film, gdzie to miejsce jest jakby opuszczone i oni to zwiedzają, ktoś ich
I don't know. Is her number?
Maybe, but...
zablokowuje tam. O kur! Ej, to jest ten Roni chyba.
Bro, who the hell is that?
Ciągnie coś, to wygląda jak ciało jakiejś martwej osoby.
What's he doing?
O jocie, to wygląda strasznie. To wygląda strasznie.
Dude, he's dragging something.
Jak mu się oczy świeciły, jak jakiemuś potworowi. Patrzcie się. Jakiś Derek wygląda, nie wiem. O kurde, idzie. Ej, ale to jest ten Roni, on jest jakiś psychiczny chyba.
He's coming over here.
Huh?
Idzie tu.
What the hell are you two doing?
Oj, o Jezus. Się dziwi, co oni tam robią.
Hi. This is my friend Chester. We're here for Debbie.
Dobra, no.
Do you know her?
Yeah, I know Debbie.
Idą do Debbie.
She's my sister.
Jejku.
Care.
Co jest? Ej, on go bije, tak samo jak Piotrek Dyło.
Yeah, so we're actually supposed to film something with her tonight. Is she home?
O.
So you're filming me?
Czy go nagrywacie?
Been filming me?
O nie!
You filming me back there?
Oni mają dowód, że on kogoś pogrzebuje żywcem.
I don't know. Could we come in and ask Debbie some questions?
Czy mogą się zapytać Debbie?
Ask me.
Okay.
Może się go zapytać. No Jezu, on jest dziwny. Dobra, on jest jakiś dziwny, widać to po nim. W ogóle, jak to wygląda ten dom? Co się odwala w tym filmie, ten to naprawdę. Ciarki mnie przechodzą.
Okay, thank you for letting us sit down with you.
Jejku. Dobra, teraz się uspokoił chyba trochę.
I'm sorry, what's your name?
Ronnie.
Roni, no to jest Roni.
Ronnie, right.
Wiedziałem.
I'm assuming you're Debbie's older brother?
No, starszym.
Yeah.
Okay, well, it's nice to finally learn your name.
Jej, Juniu. Co dziwne.
I gotta say, this is a little weird because we were expecting to talk to your sister.
No, to jest dziwne i myślę, że pogadają z Debbie.
Look, I already told you. Anything you were going to ask her,
Co to było znowu?
me.
Pamiętacie, jak ostatnio?
I already told you. Anything you were going to ask her, you can ask me.
Niedograny dźwięk. Może zapytać mnie.
So what's causing her to be so sick that she can't come out?
Dziwne. Dziwne bardzo.
Because she didn't listen to me.
A co jeśli te ciało, czekajcie, mam teorię. Co jeśli te ciało, co on niósł, to była Debbie? To jest możliwe. Przekonamy się. Czyli, że ona nie chce się go słuchać, Debbie. Ojejku, to on nie ma chyba dobrych relacji z Debbie.
She's getting involved in situations she shouldn't have. What does that mean?
Kurczę. Ej, to jest możliwe, co ja powiedziałem.
Ronnie, do you think you could explain that more?
Że to była ona. W tym worku czymś, czy co to było?
No.
Czekaj, co oni się to?
Explain that more?
Czy może to opisać?
No.
Nie.
All right, well, your sister Debbie mentioned to us that your little brother was in some type of accident.
Łocholipka.
What can you tell us about that?
Jak zawsze, był w jakimś wypadku.
Huh?
Jakiś miał wypadek.
No. She doesn't know what she's talking about.
Znowu był ten niedograny.
Yeah, but in the email she sent us, she said that you might be mistreating your little brother and not caring for him or feeding him.
Nie wie, o czym gada. Cholipka. Że się nie dba o niego i nie karmi.
Listen, he is well cared for and well fed.
Czy jest dobrze nakarmiony i dobrze ten...
It's fine.
Nie wiem, no coś mi się nie wydaje, szczerze.
Okay, that's enough. I feel like I'm being interrogated here. I'm done with these questions. You guys need to go.
On dobra.
Listen, I don't want to interrogate you, and I don't want to offend you.
On już nie chce, żeby oni tu byli w ogóle.
We just heard some things from Debbie, and I don't feel comfortable leaving here without checking on your little brother and making sure he's okay.
No, on musi to sprawdzić. Oczywiście, ludzie.
You want to make sure my brother...
Muszę się bardziej owinąć w ten koc. Można słyszeć.
Yes.
ASMR z tego koca, dobra, nie.
All right, fine. You guys want to see my little brother?
Oj, sorry. Chcecie zobaczyć mojego brata?
That you got to leave!
Ale potem musicie wyjść.
Okay, yeah, that'd be great. Can we go see him now?
Okej.
<laughs> Yeah, okay. Come on.
Ej!
<laughs> Let's go see him.
On coś planuje! On coś planuje!
Okay, yeah.
Bo on się tak nagle zaczął śmiać i się uśmiechać. On chyba coś ma w głowie. Żeby go uwięzić albo coś takiego, coś czuję. Mam dziwne przeczucia co do tego filmu. Ten film mi się wydaje, że będzie niezły. Lepszy raczej niż ostatnio, bo ostatnio to było niestraszne, jakaś pacynka. To nie było to straszne.
Listen, this kid's been through a lot lately.
You don't want to do anything
Czy że przez dużo przeszedł?
Okay.
To może go... Co? Może go podniecić? Co? Dobra, nieważne. Nie zwracajmy na to uwagi. Puka.
Billy.
Jak mi ktoś tu wlezie, to sorry.
There?
To zapauzuję. Billy, czy tam jesteś? Słyszałem coś.
Billy, there's some nice people here who want to see you.
Cholipka mąciarki. Jest ktoś, kto chce cię zobaczyć?
I'ma open the door.
Otwiera drzwi. Dobra. Uwaga. Wielka prawda. O, cholipka, dobra.
What is it?
O Jezus.
Hi.
To będzie dobre, jeszcze jak mu kręgosłup widać.
My name's Parker. I'm friends with your sister, Debbie.
No. No ciekawe, czy ta Debbie jest, bo w ogóle się nie pojawia.
We just want to make sure you're okay. Is your brother taking good care of you?
No właśnie, o widzicie, jak już się...
You need to tell us if you want us to help you.
On się pyta, czy dobrze go traktuje i on już się tak wkurzył, ten Ron.
Is your brother giving you enough food?
Czy daje mu dużo jedzenia?
Enough!
O nie.
I don't want to talk to him anymore. Get him too excited.
O nie, podniecił się.
He seemed to respond when I asked him about food. Are you feeding him?
Ten młodszy brat się podniecił trochę.
He's fine. He's getting enough food.
Bo o jedzeniu zaczęli gadać.
That's it. So, you know the deal. You guys got to go.
Widzieliście. Teraz muszą wyjść.
Come on.
Nie. Czy oni będą spać na polu w aucie?
No, no, wait. Listen, I know that was the deal, but it's really late and we drove all the way here.
O nie.
Do you think it's possible that we stay the night?
Chyba że nie pozwoli. Jak się lampi.
You just want to stay the night?
Yes, just one night, please. We're too tired to drive home now.
Chcę zostać noc. To ja bym nie zostawiał.
I have some things to finish outside. I don't want you bothering me or snooping around.
Musi coś dokończyć na polu.
Understand?
Ciekawe co?
Yeah, you can go back outside.
Ciekawe.
We're probably just going to go to bed.
O.
You do not open this door again.
Dobra, idą.
You hear me?
Mają nie otwierać tych drzwi. To może być istotne, że nie mają otwierać tych drzwi.
We won't.
When the sun rises, you guys are out!
Nie będziemy. Czy jak słońce wyjdzie, to muszą wyjść.
Why are you trying to stay in this place? Does this guy not seem dangerous to you?
O Jezu, ale ten dom wygląda jak śmietnik, no.
He seems off. And I saw his little brother. I don't think he's taking care of him at all.
Gorzej niż tamte.
But we should be worried about taking care of ourselves. What was that guy dragging outside earlier?
Chociaż tamten ostatni był jakiś dziwny, taki drewniany.
I don't know, but I'm concerned about what's happening in this house.
Dobra, oni nie wiedzą, co się dzieje totalnie.
We still have to talk to Debbie. She's the one who sent us the email.
I chcą pogadać z Debbie, ale jej nie ma.
No! We gotta go! This guy's nuts!
This guy is nuts?
Come on, we got to talk to Debbie.
Co?
Follow me.
Ten gościu jest orzechem ogólnie. Tak. Ten gościu jest orzechem. Ej, dobra, ej, chyba pierwszy raz w tych epizodach praktycznie się zaczynam bać. Serio, jest 36 minut po północy. Tutaj u nich.
Okay, I'm going to knock on her door.
Myślałem, że to strój Huggy Wuggy tu po prawej. Ale okej. Wchodzą gdzieś. Gdzie oni wchodzą? Do Debbie?
Debbie?
Tak, do Debbie. Cholipka.
Dude, she's not saying anything.
Może być tak
Okay, I'm just going to open it.
No, wait.
samo, tak jak ja myślę, na razie się z tą teorią zgadza.
Leave.
I uwaga. Nie ma jej.
To na 100% jest ona.
She's not in here. Well, where could she be?
Cholipka. Chyba że w jakiejś piwnicy jest uwięziona, to też jest bardzo możliwe. Co? Jakieś z plasteliny, jakieś zwierzęta ulepione.
All right, well, in case she comes back, I want to set up
Okay.
Dobra, chowają kamery. Teraz zaczynają chować kamery. Najciekawsze, że będzie te późniejsze, jak będą śledzić przez kamery. Będziemy się patrzeć. Co to ma być?
Oh. Dude, there's a sock here.
Okej. Nie będę tego komentować, bo to dziwne. Naprawdę to dziwne. To jest łóżko Debbie.
Ew.
To są plamy krwi?
Bro, don't be snooping around too much.
Dobra, nie wiem. Dobra, nie możesz się rozglądać, ale Chester to zawsze ciekawski, to on zawsze będzie. I tak czy siak się rozglądać.
What's this?
Plecak? Ej, to jest dosyć drogi plecak. Co on tam robi? Nie no, ale drogi może nie, ale taki plecak, taki ładny. O, to jest Ron. Ja i Billy. Billy to jest ten mały. To jest ona. Czyli ten Roni im jakoś zabrałem, ten Ron. Idą do lasu. Billy i Debbie idą do lasu. Zgubiła się.
Chester, what are you doing there?
Zgubiła się Debbie w lesie? Może ona jest gdzieś w lesie nadal. A to jest jakieś dziwne w ogóle. Ona rysuje jak jakiś dwulatek. O cholipka. Czy to jest Billy? Jejku.
Chester! I just set up a camera.
Jak się przestraszył.
I want to set up more around the house.
Ej, dobra.
But dude, look at these pictures. I think something messed up happened to this girl.
Co to miało być?
Dude, those are just drawings.
Ktoś tu wrzasknął w tym filmie.
Kids draw weird stuff all the time. Let's just focus on collecting actual footage, okay?
No znowu, ktoś wrzeszczy.
I'm gonna go set up more cameras.
Na polu. Patrzcie. Idzie zastawiać więcej kamer. No dobra.
You gotta see this. Dude.
On musi to zobaczyć, ale on jak zawsze Parker go nie słucha. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego Parker jest taki olewacz.
I guess I want to go check.
Cholipka, no ktoś krzyczy. Dobra. Ej, to czy to jest jakaś zielona plamka była?
Okay, so I'm putting some cameras down around this house.
Dobra. Idzie kamery porozstawiać. Idzie kamery porozstawiać. Ile tu pajęczyn w ogóle jest? O fuj. Ej, ale tak wysoko ta kamera nie będzie chyba obejmować aż do podłogi. Ej, teraz to inaczej wygląda niż kiedyś.
Okay, so I just placed a few cameras. Now I want to put one in Billy's room.
Tak jak jakiś filtr. Szczerze mówiąc. Jest prawie pierwsza w nocy. Czemu idzie do Billy'ego? Przecież miał tam nie iść. Ale hakuje system gość.
I want to see what this guy's doing outside.
Miał tam nie iść. Idzie sprawdzić właśnie. Chester idzie sprawdzić, co jest z tym gościem na zewnątrz. No właśnie, co z nim jest? Dobra.
There he is.
No i pogrzebuje ciało. Debbie, to jest na 100%, to jest ciało Debbie. Jak on go zobaczy, to ma przerąbane. Oby go nie zobaczył. No zakopuje. Patrzcie się. A Parker idzie do Billy'ego.
Okay, so he's not answering.
Ej, to jest straszne. Jakiś dziwny dźwięk. Co jak on mu zjumpscaruje? Nie jestem gotowy na jumpscare. On się pewnie uwalił. A nie. Stoi.
Okay, so I think this guy's done shoveling.
Się lampi. Dobra. Przestał kopać. Ten Roni, bo to jest on. Zakopuje to ciało.
What's inside there?
Najprawdopodobniej to ciało. Nie no, na pewno. Przecież to ma kształt ciała. Zakopuje. Rękami. Mu to potrwa wieki. Jocie.
Why are you chained?
Czemu jesteś przywiązany do tych łańcuchów?
What do you want?
Czego chcesz? Klucza. Jak on mu da ten klucz, to jest najgłupszą osobą na ziemi, tak wam powiem. No chyba nie. On zakopuje jego ciało. Chester. O kur! Zobaczył Chestera. Zobaczył Chestera. On mu daje ten klucz? O kur! O kurde! Biegnie na niego. Wrzeszczy. Chester wrzeszczy. No nie, no. Ja nie mogę. Jaki on ma 2 IQ? Patrz!
Give me that right now! Give me that now!
Patrz! Bije go. Roni bije Chestera. Patrzcie.
Give me the camera right now!
Przyłapał go.
Hey, hey, stop! What's
Jezu, walnij tego chłopa.
Attacking me!
What's going on? This kid's looking at places he shouldn't be!
Atakował go.
Give me the camera!
Stop! Stop!
Jezus!
Listen, listen, I'm sorry. He shouldn't have been recording you.
Oh yeah, no Now both of you get the hell out of my house!
<laughs>
Listen, Ronnie, we really want to spend the night.
Muszę teraz wywalać z tego domu.
Chester will delete whatever he just recorded.
On jest mega wkurzony.
Chester, delete the footage.
Dude, really?
Serio?
Yes, really. Chester, delete it.
Usunie?
Okay. Okay, I deleted the footage.
Nie usunie tego.
Okay, he deleted it.
<laughs> On kłamie.
Ronnie, please. The footage is gone. It's really late. If you'll let us stay, me and Chester will just go to sleep.
Ten Ronnie też ma mało IQ. Nawet wierzy im tak na słowo. Okej. Ej, ale się przestraszyłem. On na niego zaczął biec. Ja myślałem przez chwilę, że on jest na piętrze.
You didn't go in this room again, right?
O kurcze. Zostawię otwarte drzwi.
No. I didn't.
Coś znowu było słychać, jakieś dźwięki w tym filmie.
Dude, this guy's dangerous. He attacked me.
Od razu to mówi, co prawda on jest obok, ale go to nie obchodzi.
Recording him outside.
Well, why did you leave the door open to Billy's room?
Czemu go nagrywałeś?
It was a mistake. I got all the cameras set up. Let's just go to our room and go to sleep. Come on.
Jak mistake? Ej, ale on nie zostawił chyba kamery u Billy'ego. Jak to był niby błąd? A, kłamie ten Parker. Wiecie. Ej, dobra, teraz jest najlepszy moment.
Dude, I told you, he's running in the hole, and it looks like a person.
Ale jest jasno. Na korytarzu ktoś poświecił.
How are you not concerned?
No, właśnie.
What? I'm very concerned right now. I don't think this guy's treating his brother well at all.
Kopał dziurę i to wygląda jak człowiek.
Dude, forget about his Little brother. I'm telling you, Ronnie's dangerous.
No właśnie.
We need to leave this place.
Ronnie jest niebezpieczny i to bardzo. Ale to jest syf.
Bro, I went into Billy's room earlier.
W tym całym domu.
He was literally chained to the wall like an animal.
No.
Do you know how disgusting that is?
Był przykuty.
Yeah, so why would you want us to be around this guy?
Chyba na początku nocy jeszcze pójdę się zapytać, czy mogę zgasić światło.
Because we know he's been doing something messed up.
Bo jest nie tak strasznie.
We gotta stay here. We actually have a chance to help.
No. Aha, czyli coś jest nie tak, ale i tak to zostanę.
Bro, this place looks like trash. I don't want to sleep here.
No tak samo jak ja mówiłem.
Dude, these people invited you into their home.
No.
You're a guest.
Wygląda jak śmietnik to miejsce.
What?
I'm going to sleep.
Bro, no, come on.
Idzie spać. Parker go w ogóle nie słucha. Parker to jest taki, nie wiem, mądrala, a później się zobaczy. Dobra, idę spać.
Okay, good night.
Nawet nie odpowiem. Już zasnę. Szybko zasnę dosyć. Dobra. Więc dobra. Poszli spać. Zgasiłem światło jakby co. Nawet tego chyba nie było zauważalne. I dobra. Jak widzicie, 1:43 na kamerach. Zawsze około coś trzeciej w nocy się dzieje. Cholipka, mikrofonie działa. Patrzcie, jakieś dziwne mazy. To są jakieś duchy. Patrzcie, ile tego tu jest. Pokój Debbie. Ej, teraz dużo straszniej. Ten to chodzi. 1:40, no on nie śpi. 33 raczej. Patrzcie. Roni. To jest ten Roni i on chodzi. Nie wiem. To jest Billy, też nie śpi oczywiście. Czy tam jest jakiś miś w prawym rogu? Mi się wydawało, jakby tam był jakiś miś. Jest 2:09. Zaraz coś się stanie, ten Roni odwala. Roni odwala totalnie. Holly, jak tu będzie jakiś jumpscare? Nie, widzi kamerę. Nie. Jak on zobaczy kamerę coś. Idzie gdzieś. 2:09 i gdzieś idzie. Patrzcie się. Jest w korytarzu Roni. Czy on idzie do ich pokoju? Tak! Idzie do ich pokoju. O nie. On zacznie... Billy się obudził. Billy też się obudził. O cholipka. On się na nich lampi. Czy on zabije Chestera? Patrzcie! Billy szarżuje, Billy szarżuje. Ej, on ich uratował! Jak on się nie obudzi? Ej, Billy ich uratował. Dobra, Billy jest dobry, nie ma sens. Billy jest dobry. Jestem po stronie Billy'ego. Zdecydowanie. Jestem przeciwko niemu. Billy jest dobry. Patrzcie, ma jedzenie dla niego. Billy ich uratował. Niezły.
What? What is it now?
Się pyta, co jest nie tak. No bo jedzenie chce, cholipka. Ty mu dałeś jakieś gówno. Strasznie małe jedzenie.
She was your sister.
On zabił ją. A to ten Ronnie nie jest taki zły, ale i tak jestem po stronie Billy'ego. On po prostu ją pochował. Patrzcie się, on jest odwrócony. Zrzucił to. Debil. To jest ten moment. Z intra. On mu rozbije na głowie. Talerz mu rozbije na głowie. Chyba. Patrzcie, on szuka tego mięsa, czy co to jest na tej podłodze i... Tak. Dup. Ronnie nie żyje. Chyba. Chyba zginął. A to dobrze, bo on był głupi. Patrzcie, zabiera go. Jejku, ale to straszne. Wyobraźcie sobie, że wy tak śpicie i takie coś się dzieje w waszym domu. To jest serio straszne. Jakieś dziwne mazie latają. Nie wiem, co to jest. Ciarki mnie przechodzą, cholipka. Co jest? To jest to coś z intra, co mnie dziwiło, co to w ogóle jest. Co to ma być? On się zamienił w jakieś, nie wiem. Jej, ej, to wygląda strasznie. Idzie korytarzem. O nie, to jest pokój tych chłopaków. On idzie do nich. Czy on im pokazuje środkowy palce? A nie, to jego łokcie. <laughs> Już myślałem, że on im środkowy. Tu jest ta kropka zielona. Widzicie ją? Nie wiem, czy ją widzicie. 3:23. Śmieje się. Billy się śmieje. O kurde. Chester się oczywiście obudził. On bez ruchu w ogóle, Parker jest.
Dude, wake up.
Praktycznie nie zmienił ruchu.
You hear that?
Dude, what is that?
I don't know.
Teraz sprawdzają, słyszą ten śmiech i idą sprawdzić.
Bro, no.
<laughs> Chester się boi. W sumie też bym się bał. Parker jest odważny. Tylko. <gasps>
It's Ronnie!
Żyje! A to jest też to z intra. Porywa go. Porywa go. Idą. Chester oczywiście chce uciekać, ale Parker go... Jezus! On go zje. Jako jedzenie. Tak! On go je.
He's got him!
Ma go. Co? Wciągnął jego nogę jak jakieś spaghetti. O Boże. Zjadł go. Zjadł Roniego. No i teraz to nie powie, że... Teraz przynajmniej nie powie, że jest głodny. A nic takiego. Się najadł. O Jezus.
Dude, what was that? He sucked up his leg like spaghetti.
Ale to straszne. No właśnie, też o tym wspomniałem.
Do you think that's what happened to Debbie?
Probably. What the hell happened to that kid?
Czy to się też stało z Debbie?
I don't know. Let's just find a car.
Idźcie do tej dziury. Niech oni odkopią to. Please. Debbie została zakopana. Tak, tak, tak. No. Naprawdę tego nie sprawdzili. Czy to koniec? Tak, to jest koniec. Ej, szybko to coś minęło. Ludzie, znowu ta zielona kropka to jest... Czekaj, wrócili do domu i zaczęli przeszukiwać, co się stało z Debbie. Nie mogli znaleźć jej rodziny, członków rodziny, ale zdobyli jej szkolny telefon. Nie była w szkole przez 3 tygodnie.
Thank you guys for watching.
This video, let's try to smash 100,000 likes for the next episode to be released.
I to koniec. Już jest 154, oczywiście też traknijcie lajka, bo im więcej lajków, tym więcej filmów na ich kanale.
And thank you so much for 6 million subs. If you haven't already, smash that subscribe button for more Life of Luxury videos.
Ojejku, ej dobra.
The video's over now, so you don't need to keep watching, but here's some footage from our new video where we buy a clone off the dark web on Luxury Dark.
Widzicie tą miniaturkę? Ej, no to jest jakiś jeszcze film z innego kanału, Luxury Dark.
All you need is a little bit of DNA, like skin, and they can 100% clone you in a week.
Jak klona robią.
Outside my door.
A ja chyba coś z tym widziałem na TikToku.
Likes, smash that subscribe button.
Dobra. To nie jest na ten film, więc dobra widzowie. Szczerze, ten epizod im się udał. Ten epizod był mega dobry. W porównaniu to tamten z pacynką był taki słaby dosyć. Ten też był słaby, bo zapomniałem, że ten też nagrywam. Ten też był dosyć słaby. Znaczy był i tak fajny, ale nie był aż taki dobry. Chyba jak ten. Ten naprawdę zrobił robotę. No. Ten epizod zdecydowanie im wyszedł, więc to widzę. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie.
Abonament 5G w przecenie.
Cholipka. I widzimy się w następnym odcinku.
Smartfonem 5G za 60 zł.
Albo w sumie zaczekajcie chwilkę. Jakbym miał ocenić od 1 do 10 straszność tego epizodu, no to szczerze w tym odcinku dosyć się bałem. Ej, to trwa 34 minuty, to jest jeszcze dłuższe, ale dobra. W tym odcinku naprawdę byłem przerażony czasami. Ale tak nie aż bardzo, jeszcze aż tak bardzo mnie to nie przerażało, więc straszność 7 na 10. A wykonanie tego filmu naprawdę im wyszło i tak powiem, że szczerze 9 na 10. A ogólnie to tak 8,5 na 10 ocena. No, 8 na 10. Ocena tego filmu 8 na 10, naprawdę mi się podobało. Ale dobra, jak chcecie więcej reakcji z Life of Luxury, może tym razem z Luxury Dark, a raczej bardziej to się pojawi, bo ich kolejny odcinek na Life of Luxury pojawi się raczej za jakieś 4 miesiące, czy coś takiego. Więc jak chcecie odcinek z tego właśnie klona, jak z Dark Web kupili klona, to zostawcie lajka, napiszcie o tym w komentarzu i widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Pa, pa!